Chwała Tobie, Chryste. Bardzo ważne na początku Wielkiego Postu jest to, abyś uświadomił, po co jest ten czas. Bardzo ważne jest też to, żebyś sobie już teraz zadał pytanie, po co tutaj dzisiaj jesteś. Czym ten czas Wielkiego Postu ma być dla nas? W czym ma nam pomóc i do czego nas przygotowuje? To jest kolejny Wielki Post w naszym życiu. I gdybyśmy teraz mogli cofnąć się w czasie i powspominać, jak udawało nam się w latach poprzednich na przykład walczyć z tymi swoimi słabościami, zwyciężać przez te dobre postanowienia, to ciekawe, ile takich wielkich postów moglibyśmy nazwać udanymi, takimi, które naprawdę coś w nas zmieniły. Czasami możemy przyjść właśnie w tą środę popielcową, przyjąć na głowę popiół, zanieść ten popiół do swoich bliskich, bo tak trzeba. Kilka razy być na drodze krzyżowej, przeżyć, daj Boże, świadomie Triduum Paschalne i w Wielkanoc można żyć po staremu. Czasami mogło tak być. To jest bardzo istotne, żebyś teraz sobie uświadomił, co masz osiągnąć i czym ma być ten okres tych 40 dni pokuty, modlitwy, jałmużny, czyli uczynków miłosierdzia dla ciebie, ale także dla twoich bliskich. Co zmieni ten czas? Dzisiaj Jezus daje takie konkretne drogowskazy, chce nas uświadomić i pomóc nam dobrze przeżyć ten czas. Daje nam trzy konkretne rzeczy, które jeżeli będziemy realizowali, albo przynajmniej postaramy się realizować w czasie tego Wielkiego Postu, to naprawdę podsumowując go w święta wielkanocne, można sobie będzie powiedzieć, że to był udany czas, że to był dobry czas, bo coś się we mnie zmieniło. Modlitwa, post i jałmużna. Zacznijmy może od modlitwy, ta, która czasami sprawia nam trudności, ta, która gdzieś nas odpycha. To jest tak bardzo zastanawiające, dlaczego ludzie wierzący, ci, którzy chodzą do kościoła co tydzień, a może nawet i częściej, mają takie duże problemy, aby się normalnie pomodlić. Tak często sami siebie oskarżamy w tych naszych modlitwach, że przychodzą różnego rodzaju rozkojarzenia, wątpienia, zwątpienia nawet, jakieś takie trudności nie do pojęcia. Ludzie wiary, ludzie wierzący.
Którzy klękają albo siadają do modlitwy, którzy chcą porozmawiać z Panem Bogiem. Przecież modlitwa ma być właśnie twoją rozmową z Panem Bogiem. Taki przykład daje też Jezus, który przez 40 dni i 40 nocy rozmawia z Panem Bogiem, zanim pójdzie na swoją publiczną działalność, żeby nawracać, żeby głosić Ewangelię. To jest rozmowa z Panem Bogiem. To co z nią jest nie tak, z tą modlitwą, że cały czas gdzieś nas odpycha wręcz? Co dzieje się w naszym sercu i w naszym myśleniu, że tak trudno zagospodarować nam czas na modlitwę? Czemu my tą modlitwę odkładamy jak najpóźniej? Albo po łebkach gdzieś modlimy się? No wyobraźmy sobie jeszcze raz to, co było rozważane przy okazji uroczystości Wszystkich Świętych. Na czym będzie polegało niebo? Niebo polega na tym, że przez całą wieczność będziesz z Panem Bogiem. Już tutaj na ziemi musimy się nauczyć z Nim rozmawiać. I czas Wielkiego Postu, czas, kiedy naprawdę mogę konkretnie popracować nad tą moją modlitwą i też budowaniem relacji z Panem Bogiem przez tą modlitwę, to jest teraz ten czas, żebyś może postanowił lepiej się pomodlić, konkretniej, systematyczniej, żebyś umiał zagospodarować czas na modlitwę w swoich obowiązkach, tym wszystkim, za czym biegamy na co dzień. Zagospodaruj czas na modlitwę. Nam kiedyś w seminarium ojciec duchowny powiedział, że jeżeli nie mamy czasu na modlitwę, to ten czas marnujemy. Pomyśl, ile czasu spędzasz na innych rzeczach niepotrzebnych. Może to też będzie dobre postanowienie w tym Wielkim Poście. Żeby jednak też ta modlitwa była. Nie po łebkach, nie byle jaka, ale naprawdę, żeby to była konkretna rozmowa z Panem Bogiem. Drugą rzecz, którą podpowiada dzisiaj Jezus, to jest post. Dzisiaj pełnoletni zjedli jeden posiłek dosyta i dwa lekkie, oby tak było. I właśnie taki dzień jak Środa Popielcowa, niektórzy nazywają ją suchą środą, pokazuje i ja na przykład dzisiaj przy obiedzie doświadczyłem tego i zawsze co rok rocznie doświadczam, że w takim dniu to nawet ziemniaki inaczej pachną. Chleb. Że czujemy naprawdę, że jemy coś dobrego, jeżeli trochę poczujemy tego głodu. Post jest po to dany i bardzo dobrze jest pościć, abyśmy mogli się umartwiać, umartwiać swoje ciało, ale też jakby zwyciężać nad różnymi innymi sprawami. Post, umartwienie pomagają nam w pracy nad sobą, pomagają nam przezwyciężać i wygrywać z pokusami, wygrywać z grzechem. To jest też bardzo ważna i godna też podkreślenia praktyka w życiu duchowym, żeby się umartwiać. To nie chodzi o to, żeby teraz w Wielkim Poście nie jemy słodyczy, a potem w Wielkanoc nadrobimy. Nie pijemy alkoholu, a Wielkanoc nadrobimy. Całe 40 dni w jeden dzień. Bo czasami też i tak jest.
Chodzi o to w naszych postanowieniach, żeby może właśnie umartwić się w taki sposób, aby na stałe wyzbyć się jakiegoś grzechu, jakiejś wady, jakiejś słabości. Na stałe, nie tylko przez 40 dni. Żeby to, nad czym pracujemy w Wielkim Poście, później owocowało w kolejnych dniach, miesiącach i latach naszego życia. I jałmużna. Jałmużna to jest Twój dar serca. Może właśnie warto byłoby zrezygnować z czegoś, aby móc podzielić się z bliźnim, który bardziej czegoś potrzebuje. Też nie chodzi w jałmużnie, żeby tylko dawać pieniądze. Jałmużną wielkopostną może być każdy Twój dobry uczynek, każde Twoje okazane miłosierdzie względem bliźniego, a zwłaszcza względem potrzebujących, względem samotnych, względem starszych, którzy potrzebują tej pomocy. Może warto pomyśleć w Wielkim Poście o swoich babciach, dziadkach, które całymi dniami sami siedzą w mieszkaniach, w swoich domach, których rzadko odwiedzamy, o osobach z naszych rodzin, którzy są chorzy, o których czasami może zapominamy nawet. Niech ten Wielki Post będzie takim czasem, żeby coś się konkretnie w naszym życiu zmieniło. Przed nami 40 dni modlitwy, postu, jałmużny, ale też i rozważania męki Pana Jezusa, tego, co uczynił dla nas z miłości. To są też dni, kiedy będziemy mogli przygotować się znowu po raz kolejny do lepszej, może nawet i generalnej spowiedzi, przeżyć ją w czasie rekolekcji parafialnych, które przed nami. To jest czas, żebyś przygotował swoje serce na dobre przeżycie świąt wielkanocnych. Żebyś naprawdę mógł odkryć to, co dla ciebie Jezus z miłości zrobił, czyli przyjął mękę, krzyż, całe to cierpienie dla ciebie. Żebyś zrozumiał, jaki wielki dar otrzymujesz po tym, jak Jezus zmartwychwstał. Śmierć została pokonana. To wszystko przed nami. Chciej otworzyć swoje serce na działanie Ducha Świętego, na te natchnienia, które już może teraz gdzieś w twojej głowie się pojawiają. I rób wszystko, aby ten Wielki Post przeżyć jak najlepiej. Postaraj się. Pomyśl, w jakiej intencji chcesz to robić. Niech ta intencja, która będzie Ciebie mobilizowała do modlitwy, mobilizowała do postu, mobilizowała do jałmużny, będzie jak najbliższa Twemu sercu. Jeżeli będziesz miał dobrą intencję, to naprawdę można z tą intencją góry przenosić i wszystkie trudności i niedogodności związane z tymi praktykami, czasami trudnymi, będzie można znieść. Życzę nam wszystkim, abyśmy przeżywając w tym roku ten Wielki Post, naprawdę mogli później go podsumować, że to był dobry czas. Dobry czas mojej pracy nad sobą, ale też i poprawiania mojej relacji z Panem Bogiem. Za chwilę przyjmiesz popiół na swoją głowę. Niech ten akt pokutny przypomni Tobie, że naprawdę na tym świecie i w tej rzeczywistości, nawet można powiedzieć konkretnie, jesteśmy prochem.
Bo czym jest te 60, 70, 80 lat, które może przeżyjemy w porównaniu do wieczności? Uczmy się tworzyć prawdziwą relację z Panem Bogiem, bo naprawdę wizja nieba, gdzie będziesz cały czas z Bogiem przebywać, a jeżeli tego teraz się nie nauczysz, no nie będzie czymś dobrym i nie będzie czymś pociągającym. Niech ten Wielki Post będzie dla nas czasem, kiedy naprawdę konkretnie te sprawy będziemy mogli poprawiać i przemieniać. Amen. Drodzy bracia i siostry, pokornie błagajmy Boga Ojca, aby pobłogosławił ten popiół, który nakładamy na nasze głowy na znak pokuty. Panie Boże, Ty przebaczasz ludziom, którzy się upokarzają i starają się zadośćuczynić za grzechy. Wysłuchaj łaskawie nasze prośby i udziel hojnego błogosławieństwa swoim sługom i służebnicom, którzy będą posypani tym popiołem. Niech wytrwają w 40-dniowej pokucie, aby mogli z oczyszczonymi duszami uczestniczyć w paschalnym misterium Twojego Syna, który żyje i króluje na wieki wieków.